Czołem strażacy!
W złotym wieńcu wyhaftowano herb Rzeczypospolitej Polskiej Orła Białego. Przy górnej krawędzi umieszczono napis W służbie, a przy dolnej krawędzi napis Ojczyzny. Na stronie odwrotnej płatu wykonanego z granatowej tkaniny wyhaftowano centralnie wizerunek świętego Floriana, patrona strażaków. Postać otoczona jest kołem na obwodzie, którego umieszczono napis Komenda Powiatowa P S P w Sejnach. W rogach płatu przy górnej krawędzi umieszczono herb miasta Sejny i odznakę Państwowej Straży Pożarnej, a przy dolnej krawędzi umieszczono datę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy.
Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Białymstoku, druhny Lucyny Golądko, dyrektora Biura Zarządu Oddziału Wojewódzkiego, pana Wiesława Kibisza, prezesa Stowarzyszenia w imieniu własnym oraz Stowarzyszenia Samorządów Ziemi Sejneńskiej, pana Józefa Miszkiela, przewodniczącego Rady Powiatu Sejneńskiego, pana Jana Stanisława Kapa.
Srebrnym Krzyżem Zasługi pan Ryszard Gałdzewicz.
Pan Andrzej Koc. Pan Jan Szkoda. Pan Zbigniew Zalewski. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, tak się od pokoleń modlimy, mówiąc od powietrza, głodu, ognia i wojny, zachowaj nas, Panie. Tak się modlimy, bo w każdym z nas jest z jednej strony wiara, że można się odwołać do sił najwyższych, ale jest wiara, że można się również odwołać do człowieka, tego, który chce stać na straży bezpieczeństwa innych. Bo trudno jest przewidzieć wszystkie klęski żywiołowe, trudno jest przewidzieć wszystkie zagrożenia. Dlatego trzeba być gotowym, aby w sytuacji już istniejącego zagrożenia albo szukając rozwiązań, które mogą na-, zmniejszyć szanse na zagrożenie, działać skutecznie. Dlatego w przeddzień Dnia Strażaka, w przeddzień, przeddzień Dnia Świętego Floriana, patrona strażaków, chcę w sposób szczególny podziękować za tą gotowość i za umiejętność działania w sytuacjach trudnych, podziękować strażakom i strażakom zawodowym, i wszystkim ochotnikom, którzy stanowią tą część społeczeństwa polskiego, która nie tylko ze względu na mundur, nie tylko ze względu na uczestnictwo w trudnych akcjach, ale także ze względu na ducha, który przepaja szeregi strażackie, stanowi ten, ten widomy znak gotowości służenia innym w sytuacjach trudnych.
I stąd się pewnie bierze tak wysoki, wysoka akceptacja, tak wysoki szacunek i zaufanie do ludzi w mundurach, szczególnie do strażaków. To z codziennego trudu, trudu, to z codziennego poświęcenia, to także z codziennej gotowości stanięcia w szeregu w walce z żywiołem, w walce z zagrożeniami. Stąd bierze się szczególna, szczególna pozycja i szczególny sentyment, szczególny szacunek do strażaków w całej Polsce. Tego gratuluję wszystkim. Za to dziękuję także tym osobom, które mogłem przed chwilą odznaczyć. Chcę jednocześnie wyrazić wielką satysfakcję, że tu w Sejnach ten, to szczególna uroczystość, to wręczenie sztandaru, no stanowi też ukoronowanie działań pewnie długotrwałych na rzecz zbudowania całej struktury, która jest jedną z gwarancji naszego wspólnego bezpieczeństwa. Serdecznie więc gratuluję i dziękuję komitetowi, który podjął trud ufundowania sztandaru. Dziękuję władzom samorządowym, wojewódzkim za uczestnictwo i za wspomaganie tego, aby sztandar strażacki tutaj w Sejnach łopotał dumnie i był sygnałem, że potrafimy i chcemy w sytuacjach trudnych być razem i być skutecznymi. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy zechcieli przyjść na dzisiejszą uroczystość. Wszystkim dziękuję i wszystkim życzę satysfakcji z faktu, że oddajemy dzisiaj hołd strażakom polskim. Dziękuję bardzo.